Thriller night, girl, I can feel you more than any ghost would have dared try. So let me hold you tight.
Witamy Was serdecznie na e, filmiku z Halloween, z Nudy.
No Pumpkin Day.
E, Święto Dyni, tak. E, no, witamy Was e, jeszcze przed.
This is Halloween. Na, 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 na.
Tak, więc e, tutaj z Dawidem zaczynamy vloga i zostawcie łapki, subskrypcje i w ogóle, e, no, zapraszamy.
I don't know what you've been told, but time is running out. No need to take it slow. I'm stepping to you toe to toe. I should be scared, honey, maybe so, but I ain't worried about it right now. Keeping dreams alive, nineteen ninety-nine heroes. I ain't worried about it right now. Swimming in the floods, dancing on the clouds below. I ain't worried about it. I ain't worried about it.
<laughs> Nie!
Przepraszam pani Edytko.
No nie, nie mów, że to się...
To nie moja wina, to wina taśmy. Naprawdę.
Jezu! Jezu, jak to przecież to jest trzeba to wziąć. Dobra, musimy przykleić na normalną taśmę. Nagramy wam jeszcze, co już zrobiliśmy. Zrobiliśmy girlandę, znaczy Dawid kończy ją.
Robię ją jeszcze.
Tak, tutaj mam już, w ogóle jesteśmy przebrani, bo ym, próbujemy stroje róż i w ogóle. Tu mamy, żeby nie otwierać, wiecie. Tu będą jedzenie, tu będą świeczki zapalone. Jest bibułka ładnie położona. Girlanda <laughs> zawieszona. Zawiesiliśmy tam znowu tą taśmę i ją tam zostawimy. Tutaj zawiesimy jeszcze światełka. Na lustrze będzie fajna taka mapka. Ja doklejam y, jeszcze balony, ale już zwykłą taśmą do girlandy. Y, tam to ściągamy i w ogóle zgaszamy światło. Będziemy oglądać też film, więc myślę, że za jakiś czas znowu się odezwiemy.
And suddenly, to my surprise, he did the Monster Mash.
He did the mash. The monster mash.
It was a graveyard smash.
He did the mash.
It caught on in a flash.
He did the mash.
He did the Monster Mash from my laboratory in the castle east to the master bedroom where the vampires feast. The ghouls all came from their humble abodes to get a jolt from my electrode.
They did the mash.
They did the Monster Mash.
The monster mash.
It was a graveyard smash.
They did the mash.
It caught
A N X, El Orfanato. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro.
Lecimy. Opowiedz o swoim stroju.
Ja się przebrałem za psa, jak widać. Tutaj jest taka jakby piżama, ala piżama z łapami y, takiego psa, jak y, maseczka Casa de Papel.
Okay. Wiesz. Dobrze, dobrze.
No.
Barbie.
Hello, cat.
Let's go again. Mm, I'm a Barbie girl.
Dobrze.
Ja jestem Kasy do chory i tutaj się wkleją inspiracje.
Dobrze.
Myślę i to wszystko i jeszcze płaczę.
O matko, o matko! Dobrze.
Ja jestem bardzo groźną diablicą i...
No jasne, że tak.
Nocy pożrę Julkę.
Ja jestem, ja jestem smokiem.
No, widzimy, widzimy, no. Pięknie. Esse masz?
Mam esse.
Jaki stopień essy?
sto procent.
Oh my god. Do...
Ja chciałam być, chciałam być tym takim gościem z, z krzyku, ale nie miałam peleryny, więc jestem po prostu takim bałwanoduchem.
Dobrze, a my jesteśmy aniołkami. E, a to, ale to jest zbieżność kostiumów, ale jednak jesteśmy razem, tak, tak. Akcja Club.
Grajcie w drugim dniu na naszym kanale.
Ale masz rzęsy. Patrz, ale...
E, nie mogę się już doczekać i chcę już e, zaśpiewać i już wyjść.
Julka choreografka. Ja bym już tą tapetę lepiej nałożyła. To jest tapeta, ona się odkleja.
To jest tapeta i to jest tapeta.
No.
Wszyscy, którzy to oglądają, proszę trzymać kciuki za moją matematykę. Proszę.
Tak, trzymamy kciuki za Wiktorię.
Proszę. Wiktoria zda z matmy.
Kciuki, żeby moja mama... I teraz to wstawiaj! Żeby moja mama zgodziła się, żebym poszła na nauczanie w chmurze.
No, no.
Clap along if you feel.
Maciek psikany jest brokatem.
Odwróć się, Maciuś.
No.
Wieśniaczek. Wow.
Salon fryzjerski został otwarty i robimy fryzurki na nową pioseneczkę. Stoimy pod kafelkiem, bo w ogóle oni gadają chyba już od piętnastu minut, jeszcze żadna sekcja nie weszła.
Do żaby? Tak.
No więc czekamy, a my jesteśmy na samym końcu tak naprawdę. To jest tak, że my występujemy, później taka dziewczynka od nas z młodszej grupy Solona, później średnia grupa i później znowu my, więc musimy szybko mieć przebiórkę. No, a teraz czekamy. Robimy backstage z nagrywania trendu Beat It.
TikTok.
Patrz, jakie ładne Iwaniuka zrobiła. Natalka teraz będzie robiła sama.
Ja mam jeden różowy i jeden
Srebrny. Możesz kogoś pozdrowić.
Ja, ja pozdrawiam wszystkich tutaj widzów.
Cześć.
Cześć.
Ja pozdrawiam moje koty.
O, pozdrowienia dla kotów.